To znaczy, że z liter alfabetu można ułożyć imiona?
<laughs> Tak, każdy ma jakieś imię, a imiona można ułożyć z liter.
C, O, N, R, A, D. Tak moje imię pisze się. Konrad!
C, A, R, L, A. Aż się krzyczeć chce, hurra, to ja!
Nie bój się liter, nie, bo każdy musi poznać je. Baw się z nami, proszę cię. L, U, C, K, Y. Oto ten, co kochany przez nas jest, Lucky Pies.
Z liter są wszystkie słowa, wymień je
Wystarczy spróbować. Nie bój się liter, nie, bo każdy musi poznać je. Baw się z nami, proszę cię.